Witajcie, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. I witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Przede mną stoi taka paczuszka sporych rozmiarów, jak sami widzicie. Zaraz ją otworzę. Na pewno już po tytule filmu wiecie, od kogo jest ta paczka. Paczka jest od Natalii i bardzo, bardzo serdecznie zapraszam na jej kanał. Link zostawiam w opisie. Jeżeli ktoś jeszcze nie zna Natalii, to koniecznie zaglądajcie do opisu. Subskrybujcie jej kanał. Jeżeli lubicie odpakowywanie paczek, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapkę w górze. A my, moi drodzy, przechodzimy do otwarcia tej paczki. Już w tym momencie e, otworzę paczkę. Zobaczymy, co się tutaj, moi drodzy, kryje. Zapraszam również e, do zajrzenia do opisu. E, tam czeka na Was rozdanie. Moi drodzy, jak najszybciej chcę dobić do tysiąca subskrypcji, e, tak aby wylosować e, zwycięzców. Także bardzo Was proszę, pomóżcie mi w tym. A teraz, moi drodzy, już dobrałem się tutaj do, do tej paczki i będziemy powoli wyciągać, co my tutaj mamy. E, jejku, ale Natalia tutaj nawkładała rzeczy, moi drodzy. Już widzę na sam początek zdrapki, ale to może pokażę Wam na końcu. E, tutaj Natalia wysłała mi angielską zdrapkę do wymiany, także ja tą zdrapkę na pewno e, wymienię. Ale tutaj powkładałaś rzeczy. Słuchajcie, mam list. Udało się dobrać do tego listu. trzynastego października, trzynastego października dwa tysiące dwudziestego roku. Otwieramy sobie list od Natalii. Zobaczcie, jaka fajna kartka, taka z krawatem, prawda? Taka nietypowa kartka. I co my tutaj mamy, moi drodzy, w tej kartce? Na tej kartce, Maćku. Bardzo się cieszę na naszą wymianę zdrapkową. Mam nadzieję, że zdrapki będą wygrane i nie będzie wstydu. Wszystkiego dobrego, Natalia, Natka Drapiemy. I właśnie na ten kanał Was zapraszam, moi drodzy. Kto nie zna Natalii, e, wejdźcie na jej kanał, zobaczcie e, i zostawcie subskryp- subskrypcję. Będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie. A teraz słuchajcie, zobaczymy, zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. E, taka e, maska, złota maska. No, moi drodzy, zobaczcie. Taka fajna maska. Tutaj wszystko jest rozpisane, moi drodzy, także super sprawa. Co my tutaj dalej mamy? Tea lighty. Widzę, że mam takie tea lighty brokatowe. Bardzo mi się one podobają. osiem tea lightów.
Super sprawa. Z brokatem. Bardzo ładne. Zobaczcie. Zobaczcie, jak one się ładnie błyszczą. Ja, ja już kiedyś powtarzałem, że bardzo lubię różnego rodzaju mm, świeczki. Tutaj mam chyba kolejną świeczuszkę. Nie, tutaj jest Protecting Balm, Protecting Balm, e, czyli taki e, balsam do ust, można powiedzieć. Krem uniwersalny jest napisane. E, I zobaczcie, takie malutkie opakowanie. Ja sobie pozwolę powąchać. Super, super, super zapach. Naprawdę, naprawdę rewelacyjna, rewelacyjny zapach. Zobaczcie, z pomarańczowym olejkiem. Także super, naprawdę fantastyczne. Dziękuję Ci bardzo. Co my tutaj dalej mamy? Słuchajcie. Czegoś takiego nie widziałem. Long chips. Zobaczcie. Sweet chili. Czy tutaj mam jakieś napisy po polsku? Bo przyznam się szczerze, że nie wiem, co to jest. Tutaj no po prostu są to jakieś tam chipsy, ale słuchajcie, nigdy takich chipsów nie widziałem, także no nie wiem, gdzie, skąd Natalia je wytrzasnęła tak naprawdę. Rewelacja, naprawdę fantastyczne. Dziękuję Ci bardzo. Kolejną rzeczą, moi drodzy, e, jeżyki, moi drodzy. Ciemna czekolada, czekolada deserowa, no rewelacja, uwielbiam jeżyki. Tutaj jakaś akcja, kupując ratujesz jeże. No, tych jeżyków nigdy nie próbowałem, także bardzo chętnie je skosztuję. Zobaczcie, jakie wielkie opakowanie tutaj Natalia wysłała. Jak to wszystko się zmieściło do takiej koperty. No, to, to jest niesamowite. Kolejna rzecz, moi drodzy, czekolada mlo- mocno mleczna z cornflakes. Tutaj macie, moi drodzy, wszystko napisane. Doskonale znam tę firmę, doskonale znam i bardzo lubię czekolady, także będzie na pewno na wieczór. Mam również batonik z żurawiną i z pomarańczą, moi drodzy, z Bakalland. Taki batonik musli, ja bardzo lubię tego typu e, rzeczy, także no, super, naprawdę rewelacja. Bardzo Ci dziękuję. Tutaj mam jeszcze jakąś kartkę, moi drodzy, kopertę, przepraszam, kopertę. I zobaczcie, jako że poniedziałek... E, przepraszam, co ja czytam, moi drodzy, ja tutaj chyba czytać nie potrafię. Jako że powiedziałeś miesiąc urodzin, a to już niedługo, skromny prezencik dla Ciebie w tej kopercie. No tak, otworzyć w urodziny. E, Natalia tutaj zaznacza, aby otworzyć to w urodziny, dlatego ja tej koperty teraz nie otwieram. Otworzę sobie ją, moi drodzy, właśnie w dniu swoich urodzin. E, bardzo mi miło, że w ten sposób e, o mnie pomyślałaś. I słuchajcie, tutaj mam jeszcze taki zeszyt.
Planer w twardej op- oprawie z karteczkami samoprzylepnymi. No powiem szczerze, że ja uwielbiam różnego rodzaju e, zeszyty, różnego rodzaju notatniki. Aż słuchajcie, sobie otworzę. Czemu nie? Natalia jest niesamowita, słuchajcie, że w ten sposób pomyślała. Tutaj jeszcze taka fajna gumeczka i zobaczcie, jak to rewelacyjnie w ogóle wygląda. Tutaj są tego typu karteczki do odrywania, do zapisywania. Tutaj są takie mniejsze i tutaj takie samoprzylepne, a do tego wszystkiego, moi drodzy, długopis. A do tego wszystkiego jeszcze jest długopis, także no rewelacja. Czegoś takiego nigdy nie miałem, także to mi się będzie na pewno z Tobą kojarzyło. Ilekroć coś wyjmę, to no to na pewno będzie mi się to z Tobą kojarzyło. Bardzo się cieszę i bardzo Ci dziękuję za takie prezenty. No, słuchajcie, Natalia tutaj oszalała, naprawdę oszalała i mamy zdrapki, moi drodzy. Wymieniliśmy się z Natalią polskimi zdrapkami, e, czyli ja Natalii również wysłałem polskie zdrapki. Kto ma ochotę, bardzo Was o to proszę, zajrzyjcie na kanał Natalii i zobaczcie, jak spisały się zdrapki ode mnie i jaką paczkę Natalia dostała ode mnie. Bo to jest, myślę, że bardzo, bardzo ciekawe. I tutaj Natalia wysłała mi, moi drodzy, dwa razy Big siedem. Zobaczcie, czyli tutaj mamy dwadzieścia złotych. Mamy krzyżówkę X X L, którą sobie zdrapiemy właśnie teraz, nie będę przyspieszać. I podwójną grę za pięć złotych. Może właśnie od tej podwójnej gry zacznę. Zacznę od podwójnej gry, moi drodzy. Ojejku, czy to będzie wszystko widoczne? No mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że to będzie widoczne i lecimy z wygrywającymi liczbami. Natalia zaszalała tutaj z prezentami. Absolutnie się nie spodziewałem takiej ilości prezentów. Eee, wystarczyłaby czekolada. Naprawdę by wystarczyła czekolada, ale tutaj zobaczcie, się nie dało rozmawiać z Natalią. Ona musiała wysłać tyle rzeczy. I jeszcze do tego prezent urodzinowy. No nie, no po prostu niesamowita. Dobra, skoncentrujmy się na drapaniu. Mamy dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć i trzynaście wygrywające liczby. A tutaj szukamy. No i zobaczcie, na razie jeszcze wygranej nie ma w tej podwójnej grze. Ale może zaraz się coś tutaj trafi, bo cza-, bo te zdrapki są nieprzewidywalne, jak sami dobrze wiecie. Tutaj mamy obok. W ogóle ta zdrapka się tak zdrapuje, moi drodzy, że warstwę ścieralną zdrapuje, tak uszkadzam tę zdrapkę, można powiedzieć. trzydzieści osiem, dwanaście za nisko, dwadzieścia cztery i dwadzieścia dziewięć. E, z przodu wygranej nie ma, ale zobaczmy sobie z tyłu. Mamy świnkę, diament i kufer. E, monetę i dwie świnki.
Kufer, moneta i moneta. I diament, diament, podkowa dla e, takiego e, sprawdzenia, moi drodzy, czy na pewno zdrapka jest pusta. Wolałbym tutaj zobaczyć literki kontrolne, ale... O, mam. Odsłania się pierwsza literka T, B oraz G. Także no na pewno podwójna gra nie jest szczęśliwa. Przejdźmy sobie, moi drodzy, do krzyżówki. A co? Tak się będę tutaj, słuchajcie, rządzić. I tak jak mówię, no nie, ja, ja, ja tego, ja tego, moi drodzy, nie, nie przyspieszę. <laughs> Także musicie wytrzymać tutaj ze mną, jak długo się da. Oczywiście zawsze proszę o nieprzewijanie podczas odcinka. A teraz zaczynamy, słuchajcie, od literki X i no nie podoba mi się to, <laughs> nie podoba mi się to, że zaczynamy od litery X. Dobra, kolejna litera F. Szukamy litery F. Eee, tutaj mamy literę F, moi drodzy, w tym miejscu i szukamy. W tym wyrazie mamy literę F. Zobaczymy, jak się spiszą zdrapki ode mnie. Tutaj już to już zależy od szczęścia. W. Szukamy literki W. Tutaj nie ma. Litera W jest w słowie walc. I czy jeszcze gdzieś? No słuchajcie, chyba już, e, chyba już nie. A nie, co ja gadam? W tym miejscu jest literka W. E, w słowie Ewa. Bardzo lubię, moi drodzy, wymiany zdrapkowe z wami. Bardzo lubię. Bardzo się lubię wymieniać zdrapkami. Bardzo lubię zdrapki polskie, ale i też wymieniać się z różnych części Polski. Także jest to dla mnie ogromna przyjemność. Wiadomo, że do tych wymian dorzuca się jakieś tam pocieszacze, słodycze. Tutaj Natalia całkiem, całkiem sporo rzeczy mi wysłała. No najbardziej to mi się ten notes podoba, szczerze mówiąc. Rewelacyjna rzecz, ale też tych słodyczy nie jadłem. Także no będzie co testować tak naprawdę. Super, naprawdę super. Dobra, przejdę do O. I O mam w słowie ponton. Tutaj mam O. I tutaj jeszcze drugi raz w słowie Noe. Zobaczcie. Całkiem przyjemnie się drapie tę krzyżówkę. Rzadko drapię tę krzyżówkę za pięć złotych, zazwyczaj za trzy albo za dziesięć. E, ale krzyżówki bardzo, bardzo lubię, moi drodzy. Bardzo. E, N w słowie bonusowym mamy.
Tutaj mamy N. Tutaj mamy literkę N, moi drodzy, w słowie hymn. I czy jeszcze gdzieś? Już chyba nie. To przejdę sobie do następnej litery, do następnej krzyżówki. Tutaj mamy literę N. I lecimy po kolei. Ner, Katalonia. Minimalnie trzy słowa się mogą utworzyć. I szukamy literki J, która jest w tym miejscu. Literka J. I czy jeszcze gdzieś widzicie literkę J? W słowie jedwab, w słowie kraj. Kolejna. Oj, pochwaliłem, że się łatwo drapie, a nie jest tak do końca łatwe. Może zmienię sobie, słuchajcie, patyczek, bo tamten chyba już odmawia posłuszeństwa. I szukamy literki T. Uzurpator, mamy literkę T. Tutaj mam dwa razy, widzę literkę T. Mam, słuchajcie, dzisiaj inaczej kamerę ustawioną i niewygodnie jest mi, słuchajcie, patrzeć na podgląd. Naprawdę, powiem Wam tak całkowicie szczerze, niewygodnie jest mi patrzeć na podgląd, dlatego jeżeli coś jest nie tak, jeżeli czegoś nie widzicie, jeżeli coś jest niewyraźne, piszcie w komentarzu, dobrze? I ja nie, żadnego komentarza nie traktuję e, źle. Proszę pisać szczerze. Ja się o nic, słuchajcie, nie obrażę. No i mamy literkę A, kolejna litera. Oj, kolejna litera i tutaj mamy A, zobaczcie, dwa razy w słowie Renata, w słowie rak, karp, już niedługo, jeszcze trochę i będziemy, będziemy karpie jedli, chociaż ja nie lubię ryb, moi drodzy, szczerze mówiąc. Nie przepadam za rybami, ale u siebie w pracy rybę zjem. To ja też nie rozumiem za bardzo, jak to wygląda, ale tak to jest. No tak, taki jestem specyficzny, <laughs> można powiedzieć. Dobra, e, litera A. Litera A. Nie chcę Wam tutaj obracać tej krzyżówki, żeby Wam było wygodnie patrzeć. Zobaczcie, w słowie deska zawsze ta litera A jakoś ratuje, prawda? Zawsze. No nie ma możliwości. Zawsze jest sporo. Jeszcze tutaj mamy literkę A, tutaj w słowie jedwab.
Gustaw. I czy to tyle? Tak, to byłoby na tyle. Tutaj nie zdrapałem literki O, dlatego już to nadrabiam. I przechodzimy do kolejnej litery. A kolejną literą jest litera B, którą, która występuje jako pierwsza w słowie bonusowym. Bóg. No i czy jeszcze gdzieś jest literka B? Mhm. W pierwszej krzyżówce nie widzę, czyli chyba raczej nie będzie. Albo po prostu pominąłem. Mamy pierwszy wyraz, moi drodzy. Boa. Boa. Wąż boa. Boję się węży, moi drodzy. Nie lubię węży. Kolejna literka Y. W słowie ryc. Hymn. I to by było na tyle chyba, jeżeli chodzi o pierwszą krzyżówkę. W bonusie nie mamy. A jeżeli chodzi o drugą krzyżówkę, to w ogóle, słuchajcie, nie widzę literki Y, dlatego przechodzę do następnej i mam literkę I tutaj w słowie blizna, w imieniu Piotr. I to na tyle, jeżeli chodzi o tę literkę I. Dosyć popularna, a tak mało razy się pojawia w tych wyrazach. Zobaczcie. Następna litera K. No i litera K chyba się tutaj kilka razy występuje, także mamy karp, wcześniej mieliśmy rak, Bóg, tutaj mamy literkę K, tutaj mamy literkę K, tutaj jeszcze widzę literkę K, tutaj w słowie iskra, kraj, U, U, proszę Państwa, Bóg. Na tej krzyżówce to chyba pierwszy wyraz, jeżeli dobrze widzę. Tutaj dwa razy U. Tutaj również jest U. Faul. Hibiskus. I lecimy z następną. S. S. Literka S.
Mhm. W słowie koszmar, oby się nie okazała ta zdrapka koszmarem. Chociaż to tylko zabawa, moi drodzy. Mamy ukos i mamy Bóg. To są dwa słowa, jakie zostały utworzone w tej krzyżówce, w pierwszej krzyżówce. Litera S jest również w tym miejscu. W słowie deska, tutaj się to drapie bardzo niedobrze. W niektórych miejscach dobrze, a w niektórych ciężko. Iskra, hibiskus. I co będziemy mieli dalej? C. Nie wiem, czy chciałem literkę C, ale skoro jest, to trzeba ją zdrapać, słuchajcie. C. Mhm. Tutaj mamy literę C w słowie chleb. I to tyle. V. Nie biorę w ogóle pod uwagę. Litera D. Tutaj jest literka D. I więcej razy nie widzę. W słowie deska jest litera D. Jedwab. I słuchajcie, ostatnia litera Z. Yy, więc słowa bonusowego na pewno nie będziemy mieli, bo wymagana jest litera L, która się tutaj nie pojawiła, ale teraz mamy jeszcze literkę Z, także ją szybko zdrapię i zobaczę, czy coś się tu pojawi jeszcze. No, słuchajcie, Z. A w drugiej krzyżówce w ogóle nie widzę. I teraz lecimy. R było, nie było R. E też nie mieliśmy. M też nie było. P nie było. L nie było. H nie było. To dwa słowa tu byśmy mieli. Ukos i Bóg. Dobrze, sprawdzam kontrolne, moi drodzy, bo... Nie no, jest wygrana. Jak to jest możliwe? B B B. Niech mi ktoś powie w komentarzu, co to znaczy B B B, dobrze? Ile to jest słów? Jaka to jest wygrana? No ja jestem ślepy. To są chyba trzy słowa i chyba pięć złotych tutaj jest, moi drodzy, ale no nie widzę. Zróbcie sobie pauzę, zatrzymajcie sobie i tutaj widzę F nie zdrapałem, no ale to by nie było aż tak. N nie zdrapałem. Nie, ale to nie. Wydaje mi się, że ślepy jestem. Jak Boga kocham, jestem ślepy. U tutaj nie zdrapałem, ale to cały czas nie daje nam e, tego, <laughs> tego trzeciego wyrazu.
Dobra, moi drodzy, nie ma sensu tego przedłużać. Wygrana jest, bo B B B się utworzyło. Podpowiedzcie mi w komentarzu, dobrze? Co zgubiłem? Jeżeli ktoś mógłby to zrobić, to bardzo proszę, bo zdecydowanie jest wygrana i ja to wiem po literkach kontrolnych, ale, ale nie wiem jaka wygrana. Nie wiem jaka wygrana. No i to jest właśnie największy problem, moi drodzy. Ojejku. No dobrze, przejdźmy sobie do Big siedem. No i szukamy pliku albo siódemki. Także na pewno jedna wygrana już jest, także na sto procent nie ma się, nie ma się czym przejmować, bo już pierwsza wygrana jest. Zobaczę, jak zdrapki od, ode mnie się spisały, jak obejrzę odcinek Natalii. A tutaj szukamy, moi drodzy, i mamy brylant, kolczyk, szminka, róża, torba. Także na razie nie mamy. Podkowa, lustro, prezent, worek, pierścionek, świnka, złoto, no to mnie bardzo myli z inną zdrapką, kapelusz, perła i okulary. Tutaj na pewno niczego, słuchajcie, nie pominąłem i na pewno zdrapka jest pusta, J G H. Także na sto procent ta zdrapka jest po prostu pusta. Ojejku, co ja tutaj robię? Będziecie źle widzieć przeze mnie. I szukamy tutaj, moi drodzy. A mam plik, pierwszą wygraną już na tej zdrapce mamy, także Natalia, zobacz, jaką masz piękną rękę, dobrą rękę do zdrapek. Safe, róża, okulary, torba, myląca sztabka złota, serce, które wysyłam do Natalii za tę piękną paczkę, za tę piękną przesyłkę. I jest kolejny plik. I jest kolejny plik, moi drodzy, nie wierzę w to po prostu. Kolejna, kolejny plik. Kolejny, trzeci plik na tej zdrapce. Trzeci, zobaczcie. I tutaj dalej mamy prezent, klucz, czekoladę, która wygląda jak plik, ale trollować teraz to sobie mogą. I ostatni rządek, garnek, kufer, szminka, worek i dzwonek. Trzy pliki. A co pod nimi? dziesięć, o Jezus, dwadzieścia i dwadzieścia. Słuchajcie, pięćdziesiąt złotych. H, H oraz H. Trzecia literka kontrolna, pięćdziesiąt złotych. Słuchajcie, taka wymiana, taka wymiana.
Na trzydzieści złotych były zdrapki, na trzydzieści złotych były zdrapki, a tutaj mam pięćdziesiąt, tutaj mam piątkę. Prawdopodobnie, dajcie mi znać proszę w komentarzu, e, no to pięćdziesiąt pięć złotych by wychodziło, moi drodzy, na, na tę wymianę. E, wymiana na trzydzieści, no po prostu nie, niesamowite to jest, niesamowite. Zobaczcie, ile prezentów, zobaczcie, ile prezentów tutaj Natalia mi napakowała. Po prostu jest niesamowita, jest niesamowita. Batoniki, e, czekoladki, maseczki. Ja to wszystko mam zjeść, ja to wszystko mam zjeść. Piękny liścik, który też tutaj leci. I koperta, która... Aha, jeszcze zapomniałbym o tym balsamie do ust, który też powinien się znaleźć. I piękny prezent urodzinowy, który otworzę w dniu urodzin. Takie prezenty, takie prezenty, no naprawdę, naprawdę super, naprawdę super. Dziękuję Ci bardzo, Natalia, za to. Jesteśmy w kontakcie zresztą, także mam nadzieję, że zdrapki ode mnie okażą się wygrane. Moi drodzy, Was bardzo proszę o zasubskrybowanie kanału Natalii. Zaglądajcie do opisu, tam będziecie mieli link do jej kanału. Bardzo miło było mi się wymienić z Natalią. Jest super dziewczyną, super pozytywną towarzystką, taką otwartą. Bardzo lubię takie osoby, także zaglądajcie. Ja was, ja się z Wami już żegnam, moi drodzy, i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa, pa.